Ach, gdzie to jest? Hmm? Ups, sorry, nie trafiłam. <laughs>
Hmm. Mhm. Hej! Zapraszam na moją imprezę, przyjdźcie na moją imprezę.
O, wow!
Hmm? Co? Jej! Impreza u Majka?
<laughs> Och, Kara, nie zapomnij o swoim egzaminie na uczelnię.
Egzamin na uczelnię?
<laughs>
Przecież nie mogę być w dwóch miejscach naraz.
Owszem, możesz.
A?
<laughs>
Wow!
Pomogę ci. Kara, co za bałagan? Musisz posprzątać.
Okej, mamo. Weź to ogarnij.
Hmm. Dobra. Ach, ach, mm, ach.
Co ty wyprawiasz?
Co mówiłaś? Hej, mamo, właśnie kończę.
O, hej, mamo, właśnie kończę.
Kara? Och, och. Hmm? Och, och. Dokończ sprzątanie, Kara. Ja chyba źle się czuję.
Hmm.
Stój! Odłóż książki. I plecak też.
Hmm?
Zapozuj.
E.
Uśmiech. Nieźle, świetne ujęcie. Yeah.
A? Mam nadzieję, że nikt tego nie widział.
I co powiedział? Dawaj, powiedz nam, laska.
Co? A. Chodź tu.
Co?
Co ty wyprawiasz? To są najpopularniejsze dziewczyny w szkole.
No i co?
Naprawdę musisz mnie tego nauczyć.
Zaczynamy.
Wow, zakupy.
Czas zmienić twój wizerunek. Hmm? Oto twoje nowe rzeczy. A? Hmm, hmm, to dla mnie. Ach, i to też. Hmm, nie. Dla Kary. O, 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 o.
Oto mój nowy look.
Co to ma być? Hm?
A co powiesz na to?
Uch, nie, nie, nie. Masz założyć to. <laughs> Aha.
Ha.
To mój crush.
U, och.
Hej. Hej, stary. Co tam? Nie zapomnij o imprezce. Wiadomo. Nie, będzie ekstra.
Eee, przebiorę się. Eee.
Och, dasz radę. Pokaż, co potrafisz.
Hej, Kara. Pomóc ci wstać?
Cóż, poproszę.
Wszystko dobrze?
Morze? Uwielbiam morze. <laughs>
Spoko.
Uch, o nie. Naprawdę musisz się nauczyć flirtować.
Wow, on jest taki uroczy.
Mam pomysł. Przyciągniemy jego uwagę. Hm?
Wyglądasz nieźle. Zróbmy sobie selfie.
Hmm, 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 hmm.
Gotowe.
Trzy, dwa, jeden. Hmm?
O matko, zadzwonił! O, mój pryszcz! Auć!
Spokojnie, mam pomysł. Hmm. Hmm. Hmm.
O, hej, Kara.
Hej!
O, to moja ulubiona drużyna. Ty też będziesz oglądać mecz?
Mm. Hmm. Ach. Uch. O. Ach.
Halo, Kara?
Och. Ach.
Tak, jasne.
Chcesz iść na randkę? Możemy pooglądać piłkę.
E, tak.
Ach. A on na to? Ha. To cheerleaderki, idź z nimi pogadać. Bądź pewna siebie.
Um, okej.
No i tak. <clears throat> Co dla pani? Wszystko. Hmm. Och, muszę do łazienki. Och.
Mhm. Co?
Panienko, nie zmylisz mnie tą fryzurą. Płać.
O nie! Ale ja nie mam pieniędzy.
Hmm, a więc musisz zapracować na to jako kelnerka.
Hmm. Mhm.
Och, gdzie ona jest? Czemu jesteś tak ubrana?
To przez ciebie!
Hmm, cóż, wiem jak to naprawić. Hmm. Hmm. Hmm.
A,
Mm-mm. A. Hej!
Brawo!
Wow, co za pokaz! Klienci są zachwyceni. Rachunek zapłacony.
A. No to która gdzie idzie?
Hmm, ja mogę pójść na imprezę. Hmm?
Ale ja też chcę na nią iść.
Mam pomysł. Hmm? Hmm. Dawaj w marynarzyka. Hmm?
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Mm.
Hmm. <laughs> Och, och. Wygrałam. <laughs>
Auć! Mm.
Czas wziąć się za naukę. Hmm? Hmm. Hmm. A? Aha. Wow!
Zdrówko! Woohoo!
Can tear us apart. One heartbeat, two different hearts. You are my wish on a shooting star. You're always here, no matter where you are.
Hmm, jest mądrzejsza ode mnie?
Beat, beat, my heart is beating, just like yours, just like yours. Beat, beat, my heart is beating.
Nowa sukienka?
Tak, zatańczmy!
Yeah, imprezka! Yeah, woohoo!
Uratuję cię.
Otwórzcie książki, moi drodzy.
A może lepiej posłuchamy tej piosenki? Och! Yeah! Tak jest!
Uch!
Yeah!
Och! La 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 la!
O matko, przegapiłam lekcję! A? A? E, e. Jestem teraz popularna!
<clears throat> Dla ciebie i dla ciebie.
Och! Ech, dzięki. Uratuję was. Och.
Och!
Ma pani bardzo ładną marynarkę.
Och! <laughs> Nie zapomnijcie się podpisać.
Muszę podciągnąć oceny. Zamieńmy się. Zaczynamy.
Mhm, mhm, mhm. Och, spójrzmy. O! Hmm, pięć plus. Hmm, co? O! Notatki Kary? Kara, dostajesz pałę, a cała reszta pisze test jeszcze raz. Hmm.
Serio?
Jestem zawiedziona, Kara.
O.
Nie mogę na to patrzeć. Och. Nie rozumiem, co się z tobą stało. Och.
O.
Wciąż mam przed oczami tę jedynkę. Masz szlaban.
O nie!
O, hej.
Przez ciebie mam szlaban i teraz nie mogę iść na randkę.
O. Hmm. Luzik, naprawię to. Pójdę za ciebie.
A, hej, Kara.
Hej. Ech. Dzięki. <laughs> No i wszystko okej, a u ciebie?
No i co u ciebie? Też wszystko spoko.
Och. Kara? Przecież miała być w domu. Muszę zrobić sobie selfie. Hmm, hmm.
Hej, mamo.
Hmm?
Mamo?
Co? Hmm?
Halo?
Eee, wybacz, muszę iść do łazienki.
Dobra, jasne, spoko, pa.
Och, co się ze mną dzieje? Och, już jestem.
O, wiesz co?
Hmm?
Brakuje mi imprezek.
O, hmm. Zróbmy imprezę. Jutro u mnie w domu. Hmm?
Super, impreza! Na pewno przyjdę. Pa!
Hmm, hmm. Dzięki mnie będziesz popularna. Hmm. Ach.
Kim jesteś?
Wybacz.
Hmm?
Żarcie!
Jej!
Co tu się dzieje?
Yeah! <laughs>
Impreza w ogródku.
Ty!
<laughs> Impreza jest w ogródku. Och.
Chodź tu.
Och.
Co ty wyprawiasz?
Urządzam imprezkę.
Ale ja nie jestem gotowa.
Hmm. Już jesteś. Idź tam i zabłyśnij. Dawaj.
Ups. E, ej.
Hej, Kara. Pokaż nam, jak tańczysz. Dawaj, Kara! Yeah! Woo! Impreza w basenie! Yeah!
Och, chyba już nabrała pewności siebie i mnie nie potrzebuje. Hm? Pa. Hm? A czy wy chcielibyście mieć bliźniaka? Dajcie znać w komentarzach.